Michał Szewczyk, witam Państwa. Naszym gościem jest pani prezydent Ewa Weber. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
Pani prezydent, czy był dzisiaj rano spacer po przedmieściach Gliwic? Bo widziałem, że zachęca Pani do takiej aktywności mieszkańców.
Tak, jak najbardziej był dzisiaj spacer po przedmieściach Gliwic. Między innymi dlatego, że też przygotowujemy się jako miasto i współpracujemy pod kątem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i to też taki cel dzisiejszego spaceru, nawet przez Starówkę.
Widziałem, starówkę, ale widziałem, że często to są spacery po Wójtowej Wsi, po polach Wójtowej Wsi. Nie jest Pani przykro, że ten krajobraz wkrótce się zmieni, że po północnej stronie obwodnicy zachodniej pojawią się hale, magazyny, tak jak to jest w planach miasta dla GOG-u?
My musimy zawsze myśleć kompleksowo, tak? Czyli pod kątem takim strategicznym rozwoju miasta. I rzeczywiście, tak jak pan redaktor wspomniał, ja lubię chodzić po mieście, po terenach zielonych, ale też generalnie pod takim kątem, żeby widzieć, jak miasto się rozwija i oczywiście myślę, że z perspektywy każdej osoby chcielibyśmy widzieć zieleń. Natomiast rozwój miasta jest rzeczą ważną i musimy też...
Czyli to są takie spacery z łezką w oku, czy z uśmiechem satysfakcji, że miasto się rozwija?
Nie, to, że miasto się rozwija, to jest jak najbardziej uśmiech. Natomiast to musi wszystko też być robione w taki sposób zrównoważony.
Wydaje mi się, że w sposób zrównoważony nastąpiły zmiany w gliwickiej kulturze w ostatnim roku. Tym takim sztandarowym punktem było uruchomienie Centrum Kultury Victoria. Jak Pani ocenia po roku działalność Victorii? Czy te problemy wieku dziecięcego wystąpiły, czy możemy mówić o wykorzystanej szansie z Państwa perspektywy?
Z naszej perspektywy ja się bardzo cieszę, że mieszkańcy w taki sposób wykorzystują tą naszą ofertę kulturalną. I tutaj ten rok pokazał, że nasza decyzja była właściwa, oczywiście z naszego punktu widzenia, ponieważ przypomnę tylko, że utworzenie Wiktorii to była też reorganizacja Miejskiego Domu Kultury i stawialiśmy na to, żeby zwiększyć ofertę przede wszystkim edukacyjną dla dzieci, dla młodzieży, żeby też rozszerzyć możliwość korzystania z warsztatów dla osób, które albo ukończyły już szkołę średnią, albo też są to osoby na przykład w wieku senioralnym i otwarcie Wiktorii nam na to pozwoliło. Ale przede wszystkim rolą Wiktorii i taki cel przed nią postawiliśmy było zwiększanie ilości wydarzeń, sieciowanie w ramach kultury, czyli współpraca na różnego rodzaju obszarach.
Nie tylko z naszymi instytucjami kultury, ale wychodzenie naprzeciw potrzeb czy NGO-som, czy twórcom, tak? Czy też...
Ale też jednym z takich punktów, które pojawiły się na starcie, była kwestia rewitalizacji ruin teatru Victoria. Czy coś w tym temacie ruszyło?
No to jest, można powiedzieć, jeden z priorytetów w naszej strategii rozwoju kultury. I cały czas jako najważniejszą rzecz stawiamy rozwój całej infrastruktury wokół Alei Przyjaźni i też rewitalizację ruin teatru.
Tylko skąd wziąć na to pieniądze?
Tutaj <laughs> no.
Bo pamiętam, że jak pytałem miasto bodajże 6 lat temu już, te koszty rewitalizacji Victorii oszacowano na 30 milionów złotych. Podejrzewam, że teraz możemy mówić o dwukrotności tej kwoty.
Może nie dwukrotności, natomiast patrząc na to, jak rozstrzygamy obecne przetargi, koszty rosną. My cały czas czekamy na uruchomienie środków unijnych. Bez środków unijnych na pewno z budżetu miasta nie będziemy mogli sami ruin odbudować. Tym bardziej, że priorytetowym zadaniem dla miasta na dzisiaj jest budowa szpitala. Więc tutaj, no mając jednak pewien ograniczony zasób środków finansowych, w pierwszej kolejności będziemy stawiać na budowę szpitala i jednocześnie starając się pozyskać środki na odbudowę ruin.
Powiedziała Pani o tych priorytetach. Patrzyłem w budżecie Gliwic 2023 rok na kulturę 28 milionów złotych. Rok wcześniej to było ponad 2 miliony więcej, ponad 30 milionów. Kultura obrywa za inflację, czy po prostu kwestia priorytetów i rozłożenia tych środków w inne miejsca?
Wielowątkowy temat. Ja przeanalizowałam sobie tak naprawdę wydatki na kulturę, zresztą analizuję na bieżąco też przygotowując różne rozwiązania. Począwszy od roku 2019, gdzie taki procent udziału wydatków na kulturę w budżecie miasta wynosił 2,64%. Potem znacznie spadł do poniżej 2 i to było związane z rokiem covidowym, tak? Mieliśmy rok covidowy, wiele wydarzeń się nie odbyło i to też część z tych środków pozostało. Rok 2022 pomału się, można powiedzieć, odbudowywaliśmy, podnosiliśmy się, doszliśmy do poziomu 2,6, już powiem, <laughs> doszliśmy do tego poziomu 2,6 i teraz ten poziom wynosi niecałe 2,3.
To skąd ta zmiana w 2023?
Wynika to przede wszystkim, można powiedzieć, z dwóch rzeczy. Po pierwsze, no, wdrożenie Polskiego Ładu, tak? I te rzeczy, które są związane z zmniejszeniem jednak dochodów własnych gminy, spowodowały sytuację taką, że musieliśmy w wielu obszarach, nie tylko w kulturze, zmniejszyć wydatki i to też widać kompleksowo w budżecie miasta.
Z jednej strony tak, tylko niedawno opisywaliśmy przypadek strefy VIP na stadionie Piasta Gliwice i ponad 2 milionów złotych, które zostały na tą inwestycję przeznaczone. I to skłania mnie trochę do stawiania tezy, że jest to jednak kwestia pewnych priorytetów.
Akurat te 2 miliony, o których mówimy, które nie poszły na kulturę, znalazły się na stadionie miejskim i będą teraz wykorzystywane pod inwestycję, która mimo wszystko jest inwestycją ekskluzywną, inwestycją, która nie jest adresowana do wszystkich mieszkańców.
To nie jest tak, że te 2 miliony
Ja wiem, że to nie jest bezpośrednie przełożenie.
bezpośrednie przełożenie, natomiast decyzja o rozbudowie strefy VIP na stadionie zapadła już dużo, dużo wcześniej. I tutaj jest to przede wszystkim też wydatek inwestycyjny, czyli inwestując w strefę VIP, docelowo spółka musi też wygenerować przychód z tego tytułu. Więc to jest troszeczkę inne przedsięwzięcie, ale też musimy mieć na myśli, patrząc na priorytety i na różne rozwiązania, też budowanie marki miasta. Jest to też związane z tymi celami w naszej strategii, zarówno pod kątem sportu i kultury.
Myślę, że kultura również buduje markę miasta
Tak, buduje markę miasta jak najbardziej. Natomiast ta nasza rozpoznawalność, jeżeli chodzi o miasto Gliwice, to jest przede wszystkim na pierwszym miejscu Politechnika Śląska, to jest onkologia, to jest klub sportowy Piast Gliwice i o tym nie powinniśmy i dopiero później kultura.
i dopiero później kultura.
Więc tutaj jest też wiele takich elementów. Kulturę też prowadzimy, można powiedzieć, w wielu obszarach, tak? To nie jest, nie stawiamy tu na jedną instytucję kultury i to też pewnie z tego wynika. To jest budowanie zupełnie w innym zakresie, obszarze tej rozpoznawalności.
To może jeszcze rozmawiając o instytucjach kultury, pod Wiktorię trafi, pod zarząd Wiktorii trafi za niedługo kino Amok. Co to oznacza tak naprawdę dla kina?
Dla kina czy dla mieszkańców? Bo <laughs> i dla kina.
I dla mieszkańców, i dla kina.
Podejmując tą decyzję, przygotowywaliśmy się przede wszystkim jako, można powiedzieć, jako dalszy etap takiej ewolucji Wiktorii, ponieważ, tak jak powiedziałam wcześniej, Wiktoria jest przygotowana do tego, żeby rozwijać scenę, szeroko pojętą scenę gliwicką. Za wyjątkiem tych działań teatralnych, ponieważ tutaj nie chcemy niczego zmieniać, tutaj teatr jak najbardziej, nasz teatr rozwija się dobrze i wszystkie spektakle teatralne powinny się odbywać na deskach teatru. Natomiast Kino Amok jest kinem, które bardzo dobrze rozwija się i stanowi taką markę dla Gliwic, jeżeli chodzi o upowszechnianie filmów nie tylko krajowych, ale też filmów zagranicznych. Zasób ludzki, nieduży, który tam jest, jednak udało im się osiągnąć wiele nagród, nagród festiwalowych. Udaje się też wchodzić nam jako Kino Amok w różne programy i krajowe, i europejskie i to powoduje,
To w takim razie, czy ta zmiana nie jest ryzykowna? Albo może inaczej, czy ona rozszerzy, a w jaki sposób rozszerzy?
rozszerzy możliwości właśnie, rozszerzy po pierwsze, znaczy rozszerzy możliwości zarówno Wiktorii, która jako instytucja funkcjonuje, ale też tego, co się działo w kinie Amok.
Dlatego, że będzie możliwe większe wykorzystanie zasobu, który tam jest, jeszcze większe, współpraca bezpośrednia, ponieważ na dzisiaj tak naprawdę Kino Amok zasobów ludzkich, zasobów pod kątem sceny, ponieważ jednym z zadań, które też ma Victoria, to jest jednak ciągłe upowszechnianie, zwiększanie ilości wydarzeń, koncertów i tutaj ta scena będzie też niezwykle ważna i po prostu sama lokalizacja pomieszczenia, to wszystko jest ważne.
Wykorzystanie zasobów, to znaczy?
Jak robiliśmy analizę, przygotowując się do stworzenia Victorii, to wyszedł nam taka potrzeba stworzenia czegoś też dla osób 20-40, tak? Ta główna taka grupa wiekowa, która w Gliwicach no nie miała takich miejsc, do których mogłaby pójść. Dużo się dzieje dla dzieci, dużo się dzieje dla seniorów.
Ale czy ta jednostka ma jeszcze pojemność, żeby tworzyć coś ponad to, co jest w tej chwili? Bo sama Pani powiedziała, że kino jest wielokrotnie nagradzane.
Jak najbardziej.
Państwowy Instytut Sztuki Filmowej bodajże trzykrotnie nagradzał Kino Amok.
Mhm. Tak. Mhm.
I teraz w jaki sposób można połączyć działanie dotychczasowe kina z tym, o czym Pani mówi, czyli z udostępnieniem sceny pod inne wydarzenia.
Jak najbardziej jestem po rozmowie zarówno z dyrektorem Victorii, jak i z panią kierownik, z Urszulą Bieli. Tutaj zespół jest gotowy na to, żeby poszerzać tą działalność i otwierać właśnie się na więcej działań. I to jest możliwe, czyli ten, można powiedzieć, tak najprościej mówiąc, ten grafik, tak, i tą możliwość wykorzystania obiektu na dzisiaj, ona jeszcze nie jest w 100% wykorzystana.
Czyli kinomani przyzwyczajeni do marki kina Amok mogą spać spokojnie.
Mhm. Tak.
Przepowiedź, już tak trochę zmieniając temat, w grudniu, pod koniec grudnia pojawiła się informacja o decyzji prezydenta Adama Neumanna o przekazaniu nadzoru nad spółkami miejskimi z rąk pani w ręce Mariusza Śpiewoka.
Mhm. Mhm.
Ruszyła lawina spekulacji. Jaki powód, co stoi za taką decyzją prezydenta?
Mhm.
Jakby mogła się pani odnieść, jak pani to interpretuje? Czy to jest psztyczek, czy może jakaś reorganizacja?
Mhm.
Jak to wygląda z pani strony?
Nie, to znaczy tak, nadzór nad spółkami, może zacznę od tego, jak pan prezydent przekazał mi nadzór nad spółkami, z czym była spowodowana ta decyzja. Nie jest tajemnicą, że był problem Śląskiej Sieci Metropolitalnej, problem z finansami. I w związku z tym, że pan prezydent też przejmował wiele nowych działań i jako nowy skład zarządu zaczęliśmy też współpracować i zajmować się różnymi obszarami. Pan prezydent powierzył mi nadzór nad spółkami ze względu na po pierwsze moje doświadczenie w prowadzeniu spółek, w prowadzeniu biznesu, a po drugie też ze względu po prostu na wykształcenie ekonomiczne, dlatego że potrzebne też było opracowanie nowej metodyki dotyczącej kontrolingu spółek, zbudowania.
Rozumiem, że to zostało przez panią już wykonane i stwierdził, że w tym momencie przekazuje z powrotem pod pieczę pierwszego wiceprezydenta?
Tak, już powiem dlaczego.
W międzyczasie oczywiście pracowaliśmy razem z panem prezydentem Śpiewokiem równolegle przy spółkach, dlatego że większość spółek, jak popatrzymy na nasze spółki, to praktycznie oprócz Piasta i szpitala większość tych spółek jest znaczy wszystkie spółki są spółkami komunalnymi, ale większość tych spółek jest spółkami, które są powiązane z zadaniami, które podlegają pierwszemu zastępcy pod kątem komunalnym, czyli takie rzeczy jak tak, kwestie organizacyjne i kwestie kompetencyjne.
Czyli bardziej kwestie organizacyjne, tak?
Mhm.
Czyli rozumiem, że wojny na górze nie ma, bo tu dziennikarze chcieliby to widzieć.
Nie, wojny nie.
Jest to, podejrzewam, że bardziej nośne medialnie, tak? Ale z Pani strony tutaj żadnego problemu nie ma.
Mhm. Nie ma i tak jak pan redaktor sam zauważył, to jest taki fajny moment do tego, żeby to pokazać w ten sposób. Jak otrzymywałam spółki, to nikt nie zareagował na to, tak, co się dzieje, dlaczego nie pierwszy zastępca, tylko trzeci. Więc nie, jest to po prostu merytoryczna nasza praca, którą sobie razem ustalamy.
Ale w takim razie dużo zmian w Pani życiu, bo w październiku została Pani szefową Gliwickiego Koła Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
I teraz pytanie moje odnosi się właściwie do rozmowy, którą tutaj przeprowadziłem ponad miesiąc temu z Markiem Gzikiem, który mówił o tym, że Platforma jest jedna, natomiast że tą platformą prawdziwą, użył takiego określenia, jest Platforma Katarzyny Kuczyńskiej-Budki i Pawła Kobylińskiego.
Mhm. Mhm.
Pani jako przewodnicząca Koła Miejskiego czuje, że funkcjonuje w jakimś organizmie, który nie jest prawdziwy?
Ja przede wszystkim chcę panu redaktorowi bardzo podziękować wtedy za taką szybkość reakcji, bo ja słuchałam tego wywiadu i wtedy pan zapytał, czy to drugie koło nie jest prawdziwe. Nie, ja nie mam poczucia absolutnie, ani zespół, w którym działamy, z którym działamy, że jesteśmy nieprawdziwi. Trzeba mieć taką świadomość, że Platforma Obywatelska i statut Platformy Obywatelskiej pozwala na tworzenie większej ilości kół. W takim Wrocławiu jest chyba 6 kół.
Może być więcej, natomiast właśnie profesor Marek Gzik mówił, że Ewa Weber jest członkiem naszego ugrupowania, ale nie do końca realizuje naszą politykę.
Mhm. Dlatego, że na przykład przewodnicząca drugiego koła, czy też zarząd powiatu próbuje wydawać mi polecenia jako wiceprezydentowi miasta, żebym nie głosowała za pewnymi uchwałami, które przedkłada na Radzie Miasta prezydent. No, ja myślę, że ktoś, kto się zajmuje samorządem przez tyle lat i jest też w partiach politycznych, ma taką świadomość, że wiceprezydent miasta nie jest osobą uprawnioną do głosowania, więc w jaki sposób ja mam wykonać takie polecenie?
Bo Państwo często mówią o tym, że jest współpraca między kołami, natomiast iskrzy i to widać.
Mhm.
To widać, słychać i w Państwa działaniach po prostu czuć, że jakiś konflikt w powietrzu istnieje.
Jak najbardziej iskrzy, dlatego że koło, które reprezentuję, Realizuję tak naprawdę wszystkie zadania, które są określone przez Platformę Obywatelską. Działamy zgodnie ze statutem. Absolutnie nie przygotowujemy uchwał, w których głosowalibyśmy razem z PiS-em. Dlatego jeżeli w drugim kole takie działania są podejmowane, no to trudno, żebyśmy nie iskrzyli na tym polu.
Proszę powiedzieć już tak na sam koniec, nie będę Panią pytał o wybory, natomiast no, pojawiają się różne spekulacje i Pani nazwisko również pojawia się w gronie kandydatów na kandydatów na prezydenta miasta Gliwice.
Mhm. Mhm.
Czy Pani widzi w ogóle swoją osobę w takim gronie z ambicjami prezydenckimi?
Ja myślę, że jak przyjdzie taki moment, takie rozmowy się będą rozpoczynały, to wtedy sobie odpowiem na to pytanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wiceprezydent Gliwic Ewa Weber była moim Państwa gościem. Michał Szewczyk, 24 Gliwice, to był program Gość Dnia. Do zobaczenia.